Miecz. Miecz to broń biała o długim, metalowym ostrzu, którego podstawową funkcją jest cięcie lub kłucie przeciwnika. Konstrukcja miecza składa się z kilku elementów: ostrza, rękojeści, jelca oraz głowicy, które zapewniają równowagę i odpowiednią ochronę dłoni. Historycznie miecze były używane przez różne cywilizacje i stały się kluczowymi elementami wielu stylów walki, od europejskich fechtunków po wschodnie sztuki walki. Miecz nie tylko pełnił rolę narzędzia wojennego, ale także był symbolem statusu społecznego, mocy i honoru, często przekazywanym jako dziedzictwo rodzinne. W dzisiejszych czasach miecze mają głównie znaczenie ceremonialne lub są kolekcjonowane jako antyki i dzieła sztuki rzemieślniczej, podkreślając ich estetyczny i historyczny wymiar.